Ostatnie pokolenie z kolejną akcją. Aktywistka obnażyła piersi przed obrazem Rejtana. Na szczęście dzieło nie zostało uszkodzone, ochrona i policja szybko zareagowały. Najpierw zasłoniły aktywistkę, a następnie wyprowadziły ją z budynku. A tutaj całe nagranie, które pojawiło się na oficjalnym koncie Ostatniego Pokolenia.
Elity sprzedają nas tak, jak kiedyś sprzedały Polskę. Tracimy warunki do życia na ziemi. Wisła wysycha, rolnicy tracą plony. Niedługo zabraknie nam wody i jedzenia. Krzywdzimy i zabijamy zwierzęta dla przyjemności. Ludzie giną na granicy. Świat zamyka oczy na ludobójstwo w Palestynie, a faszyści rosną w siłę. Nie mogę na to pozwolić. Choćbym była jedna, przeciw okrutnej władzy będę stawiać opór, bo nie oddam miłości, nie oddam przyszłości. Dołączcie do mnie. Razem mamy szansę wygrać. dwudziestego szóstego września weź namiot, przyjdź pod Sejm i zostań jak najdłużej.